Witam wszystkich bardzo serdecznie, mordeczki, ja jestem Jart i oczywiście co? Po długim, długim, e, długiej przerwie, że tak powiem, od nagrywania w końcu postanowiłem nagrać opening. Słuchajcie, opening kluczy, czyli to, co tak naprawdę głównie lubicie. I, i, <laughs> i tak naprawdę to tyle. Mam nadzieję, że święta wam bardzo dobrze minęły. Mam nadzieję, że y, dostaliście super prezenty. Jeżeli chcecie, to możecie oczywiście się pochwalić w komentarzu poniżej, co dostaliście. Jestem ciekawy, poczytam te komentarze z miłą chęcią. I cóż, bez przedłużania lecimy otwierać klucze. Yo!
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.
Dobra, a więc przypadkowo jeden klucz też y, otworzyłem, y, przez co przepraszam, bo miałem tutaj położyć skrzynkę, a postawiłem magiczną. Dobra wiadomość jest taka, że dropnęło mi stąd kill of efficiency trzy chyba, albo, albo efficiency trzy żelazny, który nie waliłem. Naprawdę nie pamiętam, ale dobra, lecimy.
If you ever need a helper, hey, you should know that I'll be there day and night. Nobody else can love you better. I'm here just to treat you right. You're the reason I'm alive. You're the only pain I can endure. And when you're not here, you're my dream, but I just wanna. Yeah, I just wanna. You're my dream, but I just wanna.
Deep inside, I knew from the start, you my Bonnie, I'm your Clark. From now to eternity, I give you all my heart. We are meant to be, it's clear to see. My love is bigger than I thought. I got everything I want when I hold you with my arm. The others don't matter, my love and my pleasure, the key to my treasure. Whatever's the weather, day up and night, with you till I die. How many times for you I'ma try? Want you to notice the one and I know this perfect soulmate. I wanna show my best friend. She's saving my life, my happy end in hard times.
Have you to myself, have you to Myself, have you to myself. I just want it.
<clears throat> Ostatni klucz i uwaga. No, niestety, dobra. Nie ma. Otworzyliśmy sobie, otworzyliśmy sobie to, co widzicie na ekranie. To jest opening, cały opening, to co dzisiaj otworzyliśmy łącznie. Więc, więc myślę, że no niestety nie ma kilofu sześćset trzy, a szczerze mówiąc się spodziewałem. Ale, ale no cóż, cóż, nie ma, nie ma co tutaj się zamartwiać, bo zobaczcie, ja pamiętam, że refili miałem zero. Przed openingiem, ja sobie tutaj jeszcze tylko otworzę depozyt, refili miałem zero. Aktualnie mam ich sto dwadzieścia. <laughs> sto dwadzieścia refili. Koksów miałem akurat trzy. Nie mam pojęcia, dlaczego mam ich czterdzieści trzy. O, a no tak, dobra, sorry. Miałem trzy koksy, teraz mam czterdzieści trzy. Chyba, albo miałem czterdzieści koksów. Dobra, mniejsza, ale nieważne. Pereł mamy piętnaście. Yy, yy, no, no i tyle. Czekajcie, tylko... Aha, no, no i to, to tak naprawdę tyle. To tak naprawdę tyle z tego openingu. No, no, nie ma co tu się martwić, zamartwiać. Naprawdę opening był dobry, ponieważ nie będę musiał za bardzo długo kopać teraz, żebym w ogóle cokolwiek dostał, żebym w ogóle cokolwiek miał. Także, także jeżeli to było, tak, to żeby było, szczerze mówiąc, na tyle i, i tyle. Także to, trzymajcie się. Jeszcze powiem, żebyście kliknęli ten... Jak klikniecie guziczek subskrybuj, obok guziczka subskrybuj jest guzi-, mały dzwoneczek. Dzwoneczek, którego trzeba kliknąć i kliknąć, że chcesz otrzymać powiadomienia o moim kanale. Także no co, myślę, że to było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, elo!